Już dosłownie za chwilę, bo dwudziestego piątego lutego, takie oto rowery, jak mogliście Państwo zobaczyć przed momentem, będą dostępne dla wszystkich Tyszan i nie tylko dla Tyszan, bo to nowy metro rower, czyli rower metropolitalny, spójny system dla wszystkich miast G Z M U. I już teraz nie w ramach miejskich rowerów, tak jak mieliśmy okazję korzystać z miejskiego roweru tyskiego w ubiegłym roku, a właśnie z metro roweru będziemy korzystać w całej metropolii, będziemy mogli przemieszczać się swobodnie pomiędzy miastami. I to, co najważniejsze, będzie więcej rowerów, będzie więcej stacji. W Tychach docelowo pięćdziesiąt trzy stacje i prawie pięćset rowerów. W całej metropolii około siedmiu tysięcy nowych rowerów. Nowych, nowej generacji, bo czwartej, a więc lepsze, może nie szybsze, ale na pewno wygodniej się prowadzi. Dzisiaj testujemy, dzisiaj szesnastego lutego w Tychach testujemy te rowery od dwudziestego piątego lutego już dla wszystkich.